Dzień dobry! Cześć! Witamy się z Wami w nowym vlogu w końcu, po ponad miesiącu, bo już nas tyle czasu nas nie było, ale nie to, żebym nie nagrywała, bo nagrywałam dosłownie dzień po tym, jak wrzuciłam ostatni filmik, zaczęłam nagrywać kolejny i to był taki tygodniowy vlog, przez siedem dni z rzędu nagrywałam. Ale tych filmików, tego wszystkiego było tyle, że mnie to nagrywanie chyba, yy, nagrywanie, składanie tego potem troszeczkę przerosło. Szło mi to jak krew z nosa, aż w końcu mijał tydzień za tygodniem i po prostu ten filmik był jakby coraz mniej aktualny. W dodatku chciałam jeszcze nagrać jakby takie podsumowanie tamtego filmu, a się rozchorowałam, byłam przeziębiona, straciłam głos, po prostu nie mogłam mówić. No i tak wyszło, że po prostu stwierdziłam, że nie będę tego filmu dodawać, po prostu nagram dla Was kolejny, nowy. Cały czas mnie tamten film jakby gdzieś z tyłu głowy miałam, że jeszcze go nie złożyłam, już mnie to zaczęło drażnić. Chciałam już nagrywać kolejny, ale tamten był nieskończony i tak wiecie, w końcu po prostu powiedziałam sobie, nie, dobra, koniec. Wywalam tamten filmik i teraz zapraszam Was na nowego vloga. Dzisiaj jest pierwszego września, nie wiem czy mówiłam, chyba jeszcze nie mówiłam. Chciałam powiedzieć, że skończyło się lato, chociaż tak naprawdę lato trwa, nie wiem, do dwudziestego tam któregoś września, ale dla mnie wrzesień zawsze się kojarzył już z taką jesienią, powrót do szkoły i tak dalej. I powiem Wam, że w tym roku bardzo się cieszę, jakoś nie mogę się już tej jesieni doczekać. Czekaj, mamusia Ci tutaj to położy, tak? Chcesz gruszeczkę? No, zjedz ładnie gruszeczkę. A gdzie jest Twoja woda? Aha, jednak na rączki. U nas się bardzo dużo działo ostatnio, a chyba taki największy news to to, że wróciłam do pracy. Znaczy wróciłam to może złe słowo, bo nie wróciłam do mojej starej pracy, tylko po prostu znalazłam sobie pracę w godzinach wieczornych, tak żeby Sławek mógł wtedy zostawać z Natalką. Co chcesz, misiu, bananka? Proszę. Uuu, mniam.
Ale o tym Wam opowiem troszeczkę później, bo właśnie się do pracy powoli szykuję. Czekam właśnie, aż Sławek wróci ze swojej pracy. Zjemy tylko razem obiadek, dam jeszcze Natalce cycusia i będę jechać na osiemnastą do mojej pracy. Powiem Wam tylko w skrócie, że początki były bardzo ciężkie. Jak chodzi o emocje i rozstawanie się <laughs> z Natalią na te parę godzin, no i ze Sławkiem, no bo przez to też spędzamy dużo mniej czasu razem. Teraz no, leci mi już trzeci tydzień w tej pracy. Jest coraz lepiej, ale też mam jeszcze momenty, że po prostu łzy same mi się cisną do oczu. Nie? Za to Natalia ze Sławkiem radzą sobie świetnie. Ja jestem taka miękka. <laughs> No, ale o tym wszystkim opowiem Wam trochę później. Natalia mi tutaj świruje, wszystko bierze ze stołu, także na tą chwilę kończę nagrywanie, kończę gadanie i do zobaczenia. Może jak wrócę z pracy, to coś więcej Wam opowiem, jak Natalka już będzie spała. Bu? Przynieś baję. Przynieś baję o kotku, tak? Jeszcze mam w planie zrobić pranie i troszeczkę na szybko tu ogarnąć kuchnię przed weekendem i no, w końcu weekend. Wiecie co, bardzo teraz, znaczy zawsze doceniałam czas z rodziną, ale tym bardziej teraz jak zaczęłam znów pracować, tak się cieszę z każdego weekendu, z każdego wyjazdu i momentu, który razem spędzamy. Naprawdę to jest coś niesamowitego. W sumie wiecie, no ja tylko jeszcze do pracy na cztery godziny plus dojazd, także to pięć godzin mnie tylko nie ma w domu, ale naprawdę te wychodzenie, jak ja widzę Sławka i Natalkę, jak oni zostają, a ja muszę iść i nie mogę tych kilku godzin więcej dziennie z nimi spędzić, to jest mi jakoś tak przykro. Chociaż no wiadomo, to jest normalna rzecz, takie jest życie, że chodzi się do pracy, ale jakoś nie wiem, czuję się taka ostatnio jakaś tym przytłoczona. <laughs> Nie wiem, może mi to przejdzie, muszę się chyba na nowo przyzwyczaić do tego trybu. Do zobaczenia. A właśnie chciałam Wam powiedzieć jeszcze, że w ten weekend u nas jest airshow, są pokazy lotnicze. Naprawdę to jest coś niesamowitego, my to tak lubimy i na pewno zabierzemy Was ze sobą, żeby troszkę Wam pokazać. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak będę to nagrywać telefonem, ale coś tam na pewno Wam pokażę.
Mówiłam Wam, że dla mnie wrzesień to już jest jak jesień prawie i właśnie chyba poczuliśmy ze Sławkiem ten jesienny nastrój. Pojechaliśmy ostatnio do Primarka i kupiliśmy Natalce już parę rzeczy właśnie takich jesienno-zimowych. Chciałam Wam pokazać najpierw kurteczkę, którą jej kupiliśmy. Taką w kwiatki. Ona się wydaje bardzo duża, chociaż to jest rozmiar dziewięćdziesiąt dwa. Ona kosztowała dwanaście funtów. Myślę, że bardzo fajna cena. W środku jest z takim polarkiem cieplutkim. Z przodu to ma dwie takie kieszonki. Muszę jeszcze raz jej na spokojnie tą kurtkę przymierzyć, bo coś mi się wydaje, że ona może być troszkę za duża na nią. No chociaż do zimy jeszcze na pewno trochę urośnie. Fajna, bo ma też tutaj y, ściągacze takie w rękawach. Później a, kupiliśmy jeszcze taki sweterek z jeżykiem. Taki sweterek tunika. On jest na osiemdziesiąt sześć i kosztował dziewięć funtów. No kurtkę kupiliśmy właśnie troszkę większą, no bo zima dopiero będzie za parę miesięcy, więc myślałam, że może właśnie jeszcze Natalka trochę urośnie, ale teraz jak na to patrzę, to wydaje mi się bardzo duża. Kupiliśmy jeszcze dla Natalki taką kamizelkę z takiego milutkiego materiału, taki misiu. I w tym kapturku już tak słodziutko wyglądała. Ta kamizelka jest na rozmiar dziewięćdziesiąt dwa i kosztowała dziewięć funtów. Jest naprawdę milusia. Będzie jej cieplutko. W sumie ta kamizelka do tego, do tego sweterka kolorystycznie bardzo pasuje. I jeszcze ostatnia rzecz. Kupiliśmy jej skarpetki. Ona cały czas praktycznie chodzi na boso i nie lubi skarpetek, no ale jak przyjdzie jesień, no to będzie musiała troszkę już się przyzwyczajać do skarpet. Kupiliśmy komplet takich dłuższych skarpetek. One już są otwarte i nie mam tutaj wszystkich, bo już w któreś chodziła. Ale te cztery pary kosztowały trzy funty. Takie z kokardkami. Jeszcze były beżowe z falbankami, które miała na sesji zdjęciowej ostatnio ubrane. I kupiliśmy jej też komplet takich zwykłych, krótkich skarpeteczek. I też nie wiem, ile kosztowały właśnie, bo gdzieś mi uciekła już od nich metka. Ale myślę, że też mogły kosztować około dwóch funtów. I to nasze zakupy w Primarku. Natalka je śniadania całą twarzą dzisiaj. <laughs> Smakuje Ci? Tata zrobił goferki pyszne. Z jogurcikiem sobie zajadasz? Mm. Mniam, mniam, powiedz. Mniam, mniam, mniam. Mm, pyszne? Smakują? Mniam, mniam, mniam.
Mniam, mniam, mniam.
Tego jeszcze.
Dziękuję. Wow.
Tak, tam ci muszą mieć stałą prędkość, a ten ich goni, nie? Ten z tyłu.
Wczoraj byliśmy na pokazach lotniczych, ale za dużo nie nagrywałam. A dzisiaj jak nam się uda, to pójdziemy jeszcze może też na chwilę, co? Zobaczymy.
No.
Zależy jak się wyrobimy, bo jedziemy teraz na zakupy. Ja muszę oddać sukienkę w Tesco. I jedziemy do Lidla. A Natalka je ciasteczka. Co tam masz? Nie ma już. Zjadłaś? A chcesz chrupkę? Natalka pomaga rozpakowywać zakupy. No. Są twoje jogurciki. No daj, wyjmiemy z papierka. To włożymy do lodóweczki. A papierek wyrzucisz do kosza? Wyrzucisz do kosza, Natalka? Wyrzuć do kosza, pomóż mamusi. No, to do kosza wyrzuć. A to zaraz zjesz, tak? Wyrzucisz do kosza?
To uh, go off their wares and presence here.
Natalia goni, goni mewy.
They've been a massive supporter of the Bournemouth Air Festival since it started, and uh, this is the first year we haven't had a significant shift on the surface.
Zobacz, ile mew!
But Andy and I are reckoning that actually they are out there.
Two pilots, Blade three and Blade four. On the left of the formation today we have Blade three, Mike Ling, and on the right we have Blade four, James McMillan.
And it's a great joy for us. It must look like to an air traffic controller.
<laughs> Exactly.
Yeah.
Uh, a big thank you to the Oceana Hotel and Restaurant Group as well, who have sponsored Rich Goodwin on all four days for displaying in Bournemouth this week. Thank you very much. Also uh, done a, a grand service looking after the event team for the Bournemouth Air Festival too.
Efforts in his garage, but literally you, there are so many people, so many enthusiasts who build aircraft in their garages.
And if you do that, George, how easy is it to get certification?
Tit, tit.
Nie działa. Nie ma tit, nie ma. Ale jest to.
Wow, gdzie ty siedzisz?
Uuu. Tak? Idziemy? No. Idziemy? Brum, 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 no.
Now, you won't see these guys turning upside down too long. That's because uh, they're long short so very
Can you go in the back? Yeah. Hej!
Natalia, gdzie tata?
Natalia! No? Gdzie ty jesteś?
Zapiąć pasami? Tak? No, musisz zapiąć pas, tak?
<laughs>
Brawo!
Natalia! Ej!
Wow, a zrobisz tacie papa?
Papa, tata idzie. Hej!
Tak. Co, ale to jest przycisków, co?
No.
Wow. Szkoda, że tam na górę nie można już wsadzić.
E?
Szkoda, że tam na górę nie można już wsadzić.
No.
Co, idziemy dalej, tak?
Chodź, Natalia.
Wow, wow.
Idziemy zobaczyć samoloty teraz.
Betoniarka robi wow, wow.
Chodź, betoniarka, chodź.
Chodź, idziemy, bo jeszcze będzie helikopter leciał, tak? No. Chodź.
No. Papa! Papa!
Co, tak?
<laughs> No.
Ja tak nie poniosę. Idziemy, idziesz, mamusia?
Natalia, chodź.
Chciałam.
Ojeju, no. Kupimy ci taki, no. No, idź.
Ja.
Natalia! No co?
Cześć, dzisiaj jest poniedziałek, ja się właśnie biorę za robienie obiadku. Wczoraj, tak jak widzieliście, udało nam się jednak zdążyć na to airshow po zakupach. Nie pokazywałam Wam, co kupiłam. Mieliśmy pełne siatki zakupów z Lidla i z Tesco. Głównie to rzeczy spożywcze, ale kupiliśmy jeszcze sobie nową patelnię i coś dla Natalki, co chciałam Wam pokazać. Zaraz Wam pokażę. Dla Natalki kupiliśmy taki żel pod prysznic z Dove. Ostatnio mieliśmy z tej samej firmy, ale z niebieską pompką. Teraz wzięliśmy z fioletową. To jest jakiś uspokajający żel na noc. Też ładnie pachnie. Kupiliśmy sobie taki malutki garnuszek z przykrywką, bo w sumie z takich małych garnuszków to mamy tylko tak naprawdę jeden. I Sławek dobrze, słusznie stwierdził, że przyda się drugi, żeby, nie wiem, chociaż jakieś tam parę jajek ugotować, żeby nie zalewać całego większego garnka wodą. I dla Natalki kupiliśmy taką buteleczkę.
Już ma z, z tej firmy jedną butelkę różową i ona nam się bardzo sprawdziła. Naprawdę lubi z niej pić. To w sumie koleżanka poleciła nam tą buteleczkę. Ona jest fajna z tego względu, że można z niej pić w każdej pozycji, przez to, że tu jest taki jakby obciążnik w środku. Także obojętnie czy leży, czy siedzi, obojętnie w jakiej pozycji trzyma tą buteleczkę, to zawsze woda leci i może się napić, nawet jak już jest mało w butelce. I kto tu przyszedł do mamy? Dzień dobry, kolejnego dnia. Zobaczcie, jaka u nas jest pogoda. Jednak zrobiła się jesień. Ale wiecie co, brakowało mi tego trochę, tego deszczu. Już miałam dosyć upałów chyba. My oglądamy nasze stare vlogi, vlogmasy z zeszłego roku. A za chwilę będą kolejne vlogmasy. Natalka, tyle masz zabawek, a ty butelką byś się chciała bawić, co? Kto tam jest? Tata i Natalka? Hejka, kolejny raz powtarza się ta sama sytuacja, że nagrałam dla Was filmik już ponad tydzień temu, ale cały czas go jeszcze nie złożyłam. Cały czas o tym myślę, chciałabym to zrobić, ale po prostu nie mam kiedy. Zawsze filmy składałam, jak Natalia już spała wieczorem albo w ciągu dnia, jak szła na drzemkę, a teraz po prostu za każdym razem, jak ona śpi, to ja się kładę z nią i zasypiam dosłownie w mgnieniu oka. Ale może dzisiaj wieczorem, jak wrócę z pracy, to po, to po prostu chciałam znów powiedzieć, ale oglądałam ostatnio swoje filmy i zauważyłam, że nadużywam słowa po prostu. <laughs> Muszę się tego też oduczyć. W każdym razie chciałabym to dzisiaj złożyć. Mam takie postanowienie, przyjadę do domu, założę słuchawki i będę dla Was składać filmik. Jeszcze chciałam tylko na koniec tego vloga powiedzieć Wam o tym moim powrocie do pracy, jak to było. W ogóle wyszło to dosyć spontanicznie, to znaczy ja już od jakiegoś czasu myślałam o tym, żeby wrócić do pracy, ale jakoś nie do końca chciałam, żeby Natalia szła do żłobka. Z jednej strony wiem, że byłoby to dla niej dobre, żeby um, też miała kontakt z innymi dziećmi i, i tak dalej, ale gdzieś tam, nie wiem, jakoś się tego bardzo bałam i myślałam sobie, że to jeszcze troszkę za wcześnie, tym bardziej, że ja jeszcze ją karmię piersią. I znaczy nie wiem, czy tym bardziej, że ją karmię piersią, po prostu nie wiem, wydaje mi się, że może też przez to, że ją karmię jakoś, nie, nie, nie wiem, może używam tego jako troszeczkę wymówki, ale po prostu, no, po prostu yy, nie chciałam, nie chciałam jeszcze, żeby szła do żłobka, yy, a tak się udało fajnie, że znalazłam sobie pracę tak dosyć nieoczekiwanie na, w takich godzinach wieczornych, także Sławek wraca ze swojej pracy, daje mi samochód, zostaje z Natalką, ja jadę do mojej pracy I cieszę się, że jest z nią właśnie Sławek, że nie musiała iść do żłobka. Także wiem, że jest pod dobrą opieką, wiem, że jest bezpieczna i na pewno w żłobku też byłaby i bezpieczna, i pod dobrą opieką, ale wiecie, o co mi chodzi, po prostu, po prostu <laughs> yy, nie wiem, jakoś tak czuję się pewniej, że ona jest w domu, że jest z osobą swoją najbliższą, ze swoim tatą i, i jakoś czuję się z tym lepiej, ja się z tym czuję lepiej. Yy, chociaż i tak mimo wszystko te pierwsze dni, pierwsze tygodnie w pracy to była jakaś katastrofa, to znaczy się jakby wychodząc z domu, to było najgorsze. Widziałam po prostu jej buźkę, która nie zawsze była smutna. Zdarzyło się parę razy, że płakała i, i wyciągała do mnie rączki i to chyba było najgorsze. Ja wtedy też od razu momentalnie łzy w oczach i ciężko mi było wyjść z domu. Yy, ale przez większość tych dni tak naprawdę patrzyła na mnie, była u Sławka na rękach, machała mi i było wszystko dobrze i nie widziałam po niej, żeby była jakaś smutna, że wychodzę, ale we mnie było jak, tyle jakichś takich emocji właśnie, nie wiem, tak ciężko mi to nawet opisać. Było mi ciężko wyjść z domu, jak już jechałam do pracy, było w miarę okej, a jak już byłam w pracy, już za- zaczynałam pracować, to już w ogóle było dobrze. I nie myślałam przez całe te cztery godziny w pracy, a co, jak tam Natalia, co się z nią dzieje, czy płacze, czy nie płacze. Wiedziałam, że sobie dadzą beze mnie radę i tak też było. I, i Sławek, i Natalia dają sobie radę świetnie, więc nie mam zupełnie o co się martwić. Ale we mnie były te takie emocje, ta, roz, ta rozłąka, nazwijmy to, chociaż to jest tylko parę godzin, sprawiała mi taką trudność. Wiedziałam, że nie będzie łatwo, ale nie spodziewałam się, że będzie aż tak ciężko. Nie wiem właściwie, co mam powiedzieć, bo trudno jest mi te emocje opisać. Myślę, że... Cześć! <laughs> Chciałaś powiedzieć cześć? Nie zdążyłam Wam wczoraj dograć mojej wypowiedzi na temat tego powrotu do pracy. Myślę, że gdybym wróciła do pracy w takich bardziej godzinach porannych, to może bym się aż tak jakoś nie smuciła i nie martwiła tym powrotem, a chyba przez to, że to są właśnie godziny wieczorne i jakby to, że w tym czasie Natalka kąpie się, jest cała ta wieczorna rutyna i później ona idzie spać, a zawsze ją usypiałam no, przy piersi. Natalia nigdy nie piła mleka z butelki, było kilka prób, żeby nauczyć... Jest, jest baja, tak? Było kilka prób, żeby... Ej, a daj mamie nagrać.
<laughs> Było kilka prób, żeby... Ej! Wiecie co, chyba, <laughs> chyba się nie da, nie wiem. Dasz mamie nagrać? Kto ma takie piękne oczka? Kto ma takie oczka śliczne? Ale no jakoś Natalka zawsze tą bu- butelkę odrzucała. Gdzie jest Baja? Pada deszczyk? Kap, kap? Yy, także niestety, ale zawsze zasypiała praktycznie pijąc mleczko z piersi. I zastanawiałam się, czy Natalka w ogóle będzie umiała bez yy, piersi pójść spać. I troszkę mnie stresowało to, że właśnie będzie Sławkowi płakała, że nie będzie chciała usnąć, że nie będzie umiała pić z tej butelki. I w ogóle próbowałam odciągać sobie mleko laktatorem, ale to była jedna wielka porażka, jak zwykle nic po prostu nie leciało i niestety, ale się poddałam po kilku próbach. I Natalka mm, pije po prostu... Tajo! Halo, robisz? I Sławek próbował Natalce podawać w butelce mleczko zastępcze i po kilku próbach, pierwsze parę razy było nieudane, bo dla Natalki butelka to jest bardziej zabawka. Ona jest po prostu nieprzyzwyczajona do picia z butelki, nigdy z niej nie piła. Jedyna butelka, z której pije, to jest butelka ze słomką, z której pije wodę, a tak to zawsze pije mleczko tylko z piersi. Ale minął tydzień i jakoś się nauczyła i wszystko było dobrze i w ogóle świetnie sobie radzą. Natalka nie płacze, zasypia albo na rączkach, albo przytulona do Sławka. Czasami się sama kładzie na kanapę i po prostu zasypia, także jest naprawdę wszystko w porządku. I chciałam, to tak nagrywam, żeby może, może są tutaj mamy, które też niedługo wracają do pracy i się bardzo tym stresują i chciałam Wam tylko powiedzieć, że trzymam za Was kciuki. Nie... I tym pozytywnym akcentem chciałam zakończyć tego vloga i mam nadzieję do zobaczenia niedługo w następnym filmie. Wszystkiego dobrego dla Was, buziaczki, pa pa!